Kukiełas?
Zobacz jak kurwa napierdala, za, za, za. Co się dzieje?
No ten dźwięk, kurczek.
Jeszcze go nie widzieliśmy, ale pewnie sum.
Nie można oddalić.
Uuu, ale boli ręka, boli ręka. Dobrze się zaczął. Bez dozbrojki, bez niczego.
Się trochę go poholujesz.
Ja już go holuję trzydzieści minut. Uuu, ty, bokiem staje. Sum jest jak nic. Lecz by wyskoczył.
<laughs>
Sandacz by też się pokazał, a sum tak walczy.
Tego lesza to wtedy szybciej wyholowałeś, na pewno.
Tak. Blady, żałuj, że cię tu nie ma.
<laughs>
Bo byś podebrał. Ja go kurwa przy, przy takim prądzie nie dam rady go podebrać, wiesz? Znaczy daj tego chwytaka, ja go podbiorę, ale zobacz, żeby wędki nie złamał.
No tak.
Zobacz, co się dzieje, pokaż na, na, węd, na kołowrotek, pokaż zbliżonko.
No słychać ten dźwięk.
Dobra, jak chcę go już wyciągnąć, to ja chcę go w ogóle zobaczyć, ja go nie widzę od pięciu minut.
Jakbyśmy teraz kotwicę puścili i podpłynęli trochę.
Nie, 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 nie puszczaj żadnej kotwicy.
Nie. <laughs> Nie no, tylko tak mówię, teoretycznie.
On jest duży, to sum, on dołuje cały czas, wiesz, do dna idzie.
No to co, trzeba go kurwa zmęczyć.
jedenastego listopada święto, święto Kukiełasa i święto warszawskie, polskie.
<laughs>
Ja chcę go tylko zobaczyć, ty.
Dobra, zap zapauzuję.
Zobaczymy, czy sandacz, czy, czy sum. Albo szczupak, ty. Ty. Tego nie mam możliwości, żebym ja go wyciągnął. Ty, jak to sum jest, to jest, kurde, ma koło dychy.
Kurna, no. Może zaraz.
Siedział tam w tym rowie, ja wiedziałem dokładnie, że będzie siedział tam. Patrz, co się dzieje, patrz, co się dzieje z tym.
Z wędką, no już się kurwa zgina tak, że... Nie da rady, kurwa.
Kukiełas w końcu przypierdoli. Ja go zmęczę, frajera. Jeszcze tak nie pompowałem na Wiśle. Dawaj chwytak. Ty, to sum będzie, sum.
Mam.
Ale tu głęboko, to jest około sześciu metrów. Albo lepiej.
No.
Ole idzie, co?
No.
Zobacz, zobacz jak rozwija.
Pierdzielony, no. Ciężko go będzie.
Wie, że będzie wisiał u mnie na, <laughs> na drzwiach. To sum jest. Jest. Już teraz wiem na pewno. Już miałem do czynienia z takim tylko trzy kilo, a ten ma koło dychy.
Aby tylko agrafka nie puściła ta chujowa, którą założyłem sobie właśnie. Michał, nagrywaj to. Ryba życia.
<laughs> Tak wtedy nad Zegrze popłynęliśmy. Pamiętasz na drugą stronę i z telefonów?
Tato, tato, to jest Wisła właśnie.
<laughs>
Bym puścił ponton z murtem, ale boję się, że się zahaczy pod jakąś kłodę. A tu go mam na bank, tylko duży prąd jest. Ale ręka, powiem szczerze, czuję się trochę jak, jak John Wilson albo ten inny.
Rex Hunt.
Bo ręka boli, naprawdę. Minęło około dziesięć minut, jeszcze nie widziałem co to.
Może, może być ten sum.
Tu na bank, bo czuję, jak bokiem staje, wiesz.
Bo idzie do dna.
Stanie bokiem i nagle jest opór duży. On ma długi ogon, wiesz.
Mhm.
Męczymy go, on sam wyjdzie. Ja go odłapię.
No, teraz można chyba holować. Nie.
Nie pójdzie.
Dobra, zapauzuję na chwilę ten, bo tak to będzie za długo. Czy cały...
Dzwoń do Zanika.
Co? Do zanika.
Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj. Ja później sobie to ściągnę, to ja sobie później od ciebie to ściągnę.
Nagrywam. Dobra.
Ty, on ma kurwa koło dychy. Jak nie lepiej. Ale w tym prądzie to ma ze dwadzieścia.
No bo...
Widzisz, jak lewo, jak w lewo idzie, widzisz? Patrz na plecionkę, jak chodzi próbami.
Mhm.
W lewo, w prawo, próbuję. Ale tu nie ma kamieni, tu jesteśmy w takim miejscu, gdzie on wyszedł sobie. I nie ma szans już teraz, tylko chwytak masz przygotowany?
Mam w ręku zapięty.
Dobrze, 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 bo zobacz, co się z moją wędką dzieje tu.
No widzę, kurna, coraz bardziej.
A najlepsze, że mam już taką czerwoną rękę, że panie. Już nie czuję go. Czuję go cały czas, właśnie. Dlatego, dlatego właśnie po to tu przyjechałem. Ale nie wierzyłem, że aż tak szybko się dostanie. Drugi rzut.
Dzwoń do Zanika szybko.
No co tam?
No nie, nie chuj.
On śpi jeszcze.
Śpi. Bym pomyślał, że zaczep, ale zaczep i tak nie chodzi. Dychę ma jak nic, ty.
No nie no. Albo no, oby miał. Życzę ci tego.
Jeśli to jest sandacz, to rekord Polski.
<laughs>
Ale sandacz, wiesz co, o co chodzi? Sandacz tak długo nie walczy.
Duży nurt jest, wiesz, też.
Dużo czytałem o tym, że sandacze